Wpisz O T W z dużej.
Mi się tutaj
No, przyciskiem. A ty na czym będziesz oglądał? Na P S-ie czy na fonie?
Na konsoli.
A. Dobra, bierę jednak se mutur. Rufianek. A jednak tak nie mogę.
What you need, boss? Some wheels? I can...
Tylko teraz szukać rufianek.
I'll bring it by. I'll get back to it then.
Kaper?
Tak, kyzy dużej i... No, kyz dużej, no.
Dziewięć, dziewięć subów.
Nie, więcej, na pewno.
Chrystus dla każdego gracza Fortnite, to tak.
Ja mam osiemdziesiąt trzy. Albo dwa.
O, T, W, podłoga, kaper.
No.
Nie wchodzi.
Poczekaj, to ja ci wyślę na telefonie po prostu linka.
O, ja chcę zobaczyć.
Poczekaj, ja już sam zobaczę, ja już sam zobaczę. Poczekaj.
Obóz przetrwania w tym miejscu, chcę zobaczyć sezon. Takie zatańczymy te, takie, takie te, y, ta, żegnajka czy takie będzie tańczyć. Ty, ja sobie odpaliłem ten. Połączyłem się. Ty, dobra, sobie mogę... Nie, coś nie... Nie, dobra. No czemu nie nagrywasz?
Mam live'a.
Od nowa. Mam live'a. Ale a nie wchodzi twój live.
Y samolot, y, wysiadłem z samolotu, co nie?
No.
I mój samolot potrącił, potrącił X D, e, mój motor, który i tak dalej stoi.
Aha.
I się nie opiera o nic, tylko po prostu stoi. Ale widziałeś już moje konto? Wbi-
No.
Ok. Mogłeś jeszcze chyba przez...
Moje
Albo nie, dobra. A ty teraz w nic nie grasz?
Co?
Ty teraz w nic nie grasz?
Nie oglądam tego.
A.
Po prostu y, te youtuberki na obozie Team X. Wiesz, jak to był ten? Jak podpisał y, ten film?
No.
Obóz przetrwania y, Team X.
No.
No Team X. Hej, jestem na obozie, kupiłam te wszystkie rzeczy przed kampingiem.
Au.
Ej, takie, y, dostać się do tego Teamu X-u, to nie? Do tego obozu trzeba mieć tak, y, z tysiąc rzeczy Teamu X.
No. Plus jeden.
Myślę, że się do... Co?
Plus jeden.
Y, no, jeszcze można do... I żeby mieć bluzeczki, wszystko, y, Teamu X.
A inaczej to nie ma.
Nie, inaczej nie ma wstępu w ogóle.
Po w kogoś nie stać, a chce jechać. Kogoś nie stać na bluzkę albo na świeczkę. A, jak, a, świec, a świeczka się liczy? Za czterdzieści dziewięć złotych?
Teamu X, tak.
No.
Wszystko.
Wskoczy na pociąg. A nie, jednak nie. Mój plan to wskoczyć motorkiem na pociąg.
Jak się rzucali na pieski te, te
Ale to te pieski nie są Teamu X, tylko Julki i Shio. To są tylko ich. Bajka i Lilka. Ty, prawie wskoczyłem na ten. Jezu. Na pociąg. O, jedna osoba.
No.
Zgaduję, że to dalej ta sama osoba, która wtedy była.
Ej, to jest fajnie, co nie? Że nie tylko tyle swoje live.
Co? Jeszcze raz?
To są tacy, to tylko jedną osobę na live i tyle, co nie?
No.
A za chwilę Albo taki duży, ja pierdzielę.
Ja wczoraj miałem... O, dwie osoby! Ja wczoraj miałem tak, że po prostu mój kolega chciał oglądać y, jak y, y, ram, co nie? Y, I zrobiłem live'a, po czym się okazuje, że dwadzieścia osób.
A Monika chociaż sobie znalazła obozową miejscówkę.
Ta, wiem, każdy przez to płacze. Co my power.
Dobra, nie, nie mogę z tego.
Ale mnie wydupiło w kosmos. Dwie osoby na live'ie. Co?
Nie, to nie brakowało. Znasz Leksia?
No, kto by nie znał.
No.
Tylko, że... Tylko wiesz, co on chyba zrobił.
No. A plus ten y, obóz Mix?
O nie. Ej, wiesz dlaczego y, ten Leksiu lubi y, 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 zimowe kurtki?
Lato? Znaczy zimę?
No, wiesz dlaczego... No, poczekaj, ja nie wiem, jak to było dokładnie, ale...
A znam, mogę powiedzieć.
No, bo ja nie pamiętam, ale coś tam z...
Bo są niedaleko.
Tak. Komuś tam w ogóle ukradli perfumy czy coś tam. W sumie to nawet mnie by smuciło, no bo się wydało jednak pieniądze. Jednak to nie było za darmo. Szkoda.
Tysiąc złotych chyba.
A ty byś chciał jechać na ten obóz?
Nie, ja w ogóle bym nie obozu. Ze albo ze ekipą, z kaluchem, ja nie lubię nawet.
Jakby było z kaluchem, to od razu bym chciał.
Ja też. Ale tylko z kaluchem.
I bym tak, i bym tak namawiał rodziców. Jakby mi nie pozwolili, to bym powiedział, to bym się rzucił na podłogę i bym beczał. Au, zginąłem. O, były dwie osoby, teraz jest zero. Jezu, w ogóle mi motor wydupiło w kosmos. Znaczy, w sumie to bardzo daleko, a nie w kosmos iks de.
Ej, powiedz, y, jakie masz gry, które y, ja mogę mieć. I możemy w nie zagrać.
Yy, par- y, ten Fortnite'a tylko.
A. Może zaraz zrobię live'a, ale z innej gry niż G T A pięć. No i wpadłem do wody. Niestety z motorem. Dobra, idę. Dobra, nie, nie robię już live'a. Po prostu będę z